Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Zobaczymy, czy podtrzyma dzisiaj dobrą passę. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki i był niesamowicie groźny.
Widzimy teraz na ekranie jedenastkę gospodarzy. Chyba będą grać ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych? No ale o tym przekonamy się już niebawem.
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Z rożnego w okolice jedenastki. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Michał Kopczyński.
Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje, to wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Mają teraz szansę na kontratak. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Czy ta okazja da prowadzenie? Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Świetnie teraz wyjaśnił sytuację obrońca, a zanosiło się na to, że będzie groźnie. Iwanow. Kopczyński. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Dobra centra w szesnastkę. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Ma teraz szansę. Słabe to było dośrodkowanie. Bramkarz bez trudu łapie. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Mija teraz bez kłopotu. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło.
No tak, statystyki potwierdzają nasze wrażenia. Obie drużyny są mniej więcej równie często przy piłce, grają bardzo asekurancko. Żeby ten mecz się otworzył, potrzebujemy jakiejś odważniejszej akcji albo poważniejszego błędu w ustawieniu obrony.
Przy piłce Jan Grzesik. Piłka wraca do środka. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
A teraz znakomite dogranie. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Prowadzą zatem 1-0. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Był w trakcie tych 45 minut naprawdę dobry. Oby utrzymał tę dyspozycję i po przerwie.
Tak, Tomku, nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś naprawdę dobrze. Widać, że jest w formie, a ta bramka, którą dał im prowadzenie w pierwszej połowie, tylko to potwierdza. Myślę, że w drugiej
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Skrupulatnie, cierpliwie budują atak. Czy będzie remis? Bramka! Bramka na wyrównanie! Ten mecz jest coraz ciekawszy.
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka i dokładnie tam, gdzie trzeba, znalazł się on. Bez przyjęcia, z powietrza, przepięknie trafił.
Mamy remis. 1-1.
Świetna interwencja, znowu mają piłkę. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Mają okazję, by prowadzić. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Będzie miał okazję do wrzutki. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Piłka do Grzesika. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Zawada. Obrońca go teraz odpuścił. Przerwał atak rywali. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Piłka dograna na dalszy słupek, jest niebezpiecznie. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Teraz z rogu na 11 metr. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Oskar Zawada dostał piłkę. Skuteczna interwencja. Piłka wybita.
Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Przy piłce Michał Kopczyński. Zrobił sobie miejsce, będzie chyba centrował. Gdyby nie dobry blok obrońcy, mogłoby być gorąco po tej centrze. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Zmarnowany rzut rożny. Piłka prosto do bramkarza. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Sędzia stosuje korzyść. Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi.
Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Uwaga, posyła piłkę w pole karne, jest komu zagrać. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, po to jest ławka. Iwanow. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Cóż łatwiejszego niż strzelić w sytuacji sam na sam. A jednak kolejny raz oglądamy takie pudło.
Wcale nie jest to takie proste, jak się wydaje.
Zawada. Świetne teraz zachowanie, znowu są przy piłce. Patrzę na zegarek, mecz dobiega końca, każda bramka będzie na wagę zwycięstwa. Ten strzał może zmienić wszystko. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
To już Michał Kopczyński. To może być ten moment. Gol, proszę Państwa! Po błędach w ustawieniu gol strzelony właściwie do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
A zatem mamy wynik 2-1. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Fakty są takie, że ten wynik nie polepszy sytuacji tej drużyny w ligowej tabeli, mimo że przecież gra nie była taka zła. Takie jednobramkowe porażki niestety bolą najbardziej.
Z pewnością po tym meczu będzie gwiazdą wieczoru. Zawsze sercem z drużyną. W zasadzie trudno wskazać słabe strony tego występu.
Gol w wygranym meczu. Czego chcieć więcej? Pytanie retoryczne, choć przecież słynie z ambicji i głodu sukcesu, więc nie wątpię,